Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say.
No okej, dotarłem do miejsca, które znalazł mi mój kempingowy sąsiad wczoraj, czyli do tego leśnego cmentarza. I zdaje się, że faktycznie dotarłem. Numery. Kolejna tabliczka. Andrea z 66 roku.
Miałem przed chwilą lekkiego stresa, bo byłem na stacji benzynowej zatankować i ten stres nie był oczywiście związany z tym, ile kosztuje paliwo, tylko nie mogłem znaleźć portfela. Szczęśliwie się znalazł i kolejna wiadomość jest taka, że już jesteśmy we Francji. No, to jedziemy dalej.
Jeśli nawet istnieją granice tego, co można sobie wyobrazić, to i tak często myślimy o tym, co nie ma granic. Różne uczucia niebadane władają moim ciałem, wielkoma regułami. Mimowolnie zostałem związany, czasami się boję, ale kiedy się nie boję, nie
Okej, ostatnie nagranie na dzisiaj. Jestem już we Francji, ale wolałbym być w Niemczech. Już mówię dlaczego. Wylądowałem na parkingu takim dla tirów. Super, ekstra, hiper, w ogóle nie wiadomo co. Fakt, że miejsca dużo, dużo zielonego, ławeczki, kibelek i tak dalej. Natomiast gdzieś tam mogliśmy słyszeć, że my Francuzów uczyliśmy jeść widelcem, czy tam jakieś takie inne bzdury. Natomiast to, co mnie zszokowało, to to, że nawet w toalecie nie ma wody. Jest kibel, ale rąk nie ma gdzie umyć. Szczęśliwie mam swoją wodę, więc nie będzie mi potrzebna. Natomiast jeszcze jedno takie małe sprostowanie się należy, że wjeżdżając chyba do Niemiec, Czy to na koniec Polski, czy na początek Niemiec, mówiłem, że Niemcy są nudne, że generalnie nie lubię po nich podróżować. Natomiast powiem Wam tak, należą się tym Niemcom przeprosiny, ponieważ ta trasa, którą pokonywałem, a przede wszystkim Schwarzwald, jest po prostu obłędny. Totalnie obłędny. Tak jak gdzieś tam wcześniej dzisiaj już mówiłem, w ogóle nie miałem ochoty stamtąd wyjeżdżać. Natomiast wiedziałem, że czeka na mnie zupełnie coś innego, więc jakby musiałem. Warto tam wrócić, albo warto tam pojechać, więc polecam bardzo mocno. Miejsce totalnie magiczne i totalnie przepiękne. Więc Niemcy nie są nudne, Niemcy są ładne, Niemcy mają magiczne miejsca i przede wszystkim mają troszeczkę więcej kultury niż Francuzi, ponieważ nawet jadąc gdzieś tutaj wzdłuż autostrady, co prawda nie jeżdżę tymi głównymi, ale takimi jakimiś tam mniejszymi autostradami czy drogami ekspresowymi. Nawet te parkingi takie zwykłe przyautostradowe to jest po prostu jakaś porażka. Jedna połamana ławka, ani toalety, wysypujący się śmietnik i to tyle. Więc zupełnie tak jakby niekulturalnie trochę. Natomiast w Niemczech jest po prostu zupełnie inaczej. Tyle na dziś. Niemcy są ok. Cokolwiek się mówi. A mi pozostało pospać dzisiaj na parkingu we Francji. Gdzieś przy drodze, ale za to z krowami. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro.